Witam. I tak się zaczęła jesień, albo zbliża się jesień, bo to już za dwa czy trzy dni, tak mi się wydaje. I rolnicy już zaczynają blokować drogi. Zaczęło się koszenie kukurydzy. To chyba akurat na kiszonkę. I tak trzeba się wlec. Co za czasy. W sumie teraz te sprzęty to takie mega potężne są. Czasy się zmieniają, sprzęty tak samo. Drogi też. Pozdrawiam.